Sondaże pokazują, że większość z nas w jakimś momencie życia stara się schudnąć albo ograniczyć spożywanie alkoholu. Te same sondaże pokazują także, że większości się to nie udaje. Zobacz 11 psychologicznych trików, które pomogą Ci schudnąć bez żadnej motywacji. Badania dowodzą, że już samo usunięcie jedzenia czy picia z pola widzenia albo odsunięcie ich na odległość kilku metrów poważnie wpływa na spożycie. W serii eksperymentów badacze strategicznie rozmieszczali w biurze pudełka z czekoladkami i skrupulatnie liczyli, ile czekoladek zostało zjedzonych. W jednym eksperymencie porównywali efekt położenia czekoladek na czyimś biurku z położeniem ich o 2 metry dalej. W innym używali przezroczystych albo nieprzezroczystych pojemników. Umieszczenie czekoladek na biurku powodowało, że ludzie zjadali dziennie średnio o 6 czekoladek więcej, a czekoladki z przezroczystego pojemnika znikały o 46% prędzej niż z nieprzezroczystego. W innym badaniu naukowcy odkryli, że tam, gdzie zapasy w mieszkaniu były duże, jedzenie znikało 2 razy szybciej. Zatem jeśli jesteście na diecie, usuńcie wszelkie pokusy ze swojego pola widzenia, umieśćcie w trudno dostępnych miejscach, a także nie kupujcie za dużo jedzenia na zapas. Niektóre badania wskazują, że jedzenie w wolniejszym tempie pomaga ograniczyć ilość spożywanego pokarmu, być może dlatego, że w takich okolicznościach nasz mózg przyjmuje, że zjadamy więcej, a do tego układ pokarmowy ma dużo czasu na przyswojenie jedzenia. Czy tak jednak naprawdę jest? Badacze poprosili odchudzających się ochotników o jedzenie lunchu na 3 różne sposoby. Z normalną prędkością, o połowę wolniej niż normalnie i najpierw normalnie, a potem o połowę wolniej. Jedzenie w tempie o połowę wolniejszym przyniosło pożądane efekty u mężczyzn, ale nie u kobiet. Za to trzeci sposób, czyli początek posiłku w normalnym tempie, a następnie zwolnienie o połowę, spowodowało, że i kobiety, i mężczyźni jedli wyraźnie mniej. Stąd wniosek, że sekretem powodzenia jest rozpoczynanie jedzenia w zwyczajnym tempie, by potem delektować się każdym kęsem. Psychologowie chcieli sprawdzić, jak rodzaj szklanki wpływa na ilość spożytego alkoholu. Poprosili studentów o nalanie jednej porcji whisky z pełnej butelki. Ci, którzy nalewali do szerokiej i niskiej szklanki, byli średnio o 30% hojniejsi od tych, którzy mieli do dyspozycji wysokie i wąskie szklanki. Wygląda na to, że ludzie uznają głębokość nalanego płynu za wskaźnik objętości, nie zwracając uwagi na szerokość naczynia. Gdy to samo badanie powtórzono z udziałem doświadczonych barmanów, okazało się, że średnio nalewali oni do szerokich szklanek o 20% więcej alkoholu. Jeśli więc chcesz ograniczyć picie, trzymaj się wysokich i wąskich szklanek.
Wyniki badań wskazują, że zapisywanie wszystkiego, co się zjada, pomaga schudnąć. Podczas badania ochotnicy, którzy prowadzili dziennik jedzeniowy, zgubili dwukrotnie więcej kilogramów niż ci, którzy nic nie zapisywali. Według naukowców świadomość tego, co zjadamy każdego dnia, pomaga nam przełamać złe nawyki i jeść mniej. Możesz skorzystać z wielu aplikacji do zapisywania tego, co jesz, lub skorzystać z notesu. Dodatkowe sprawdzenie wartości kalorycznych pomoże Ci lepiej kontrolować ilość pochłanianych kalorii. Ludzie jedzą znacznie więcej, gdy w czasie posiłku myślą o czymś innym i nie zwracają uwagi na jedzenie. W pewnym eksperymencie porównywano skupienie widzów kinowych na filmie z ilością spożywanego przez nich popcornu. Ci, którzy przejmowali się fabułą, zjadali go znacznie więcej. Podobnie jak ludzie słuchający w czasie lunchu opowiadania kryminalnego zjadali o 15% więcej niż jedzący lunch w ciszy i spokoju. Rozproszenie uwagi w czasie spożywania posiłku, oglądanie telewizji, czytanie gazety albo nawet rozmowa sprawiają, że zjadamy więcej. Jeśli więc chcesz jeść mniej, usiądź w spokojnym miejscu i pamiętaj, że w towarzystwie jesz więcej. Kilka lat temu Brian Wansink zaprosił grupę znajomych na kolację i potajemnie przeprowadził eksperyment. Każdy z gości otrzymał miseczkę o pojemności wynoszącej litr albo pół litra oraz łyżkę mieszczącą 5 lub 10 ml, a następnie podano lody, którymi goście częstowali się sami. Zanim jednak ktokolwiek zdążył zjeść choćby odrobinę, badacze odebrali im miseczki i je zważyli. Okazało się, że goście, którzy dostali duże łyżki albo duże miseczki, nałożyli sobie średnio o 14 i 31% więcej niż posiadacze mniejszych naczyń lub sztućców. W innym eksperymencie badacze umieścili w korytarzu bloku mieszkalnego pojemnik z cukierkami i łyżką z adnotacją smacznego, prosimy częstować się przy użyciu łyżki. Czasami była to zwykła stołowa łyżka, a czasami większa miarka. Wyniki pokazywały, że używając większej miarki ludzie brali prawie 2 razy więcej cukierków z pojemnika. Zatem jeśli chcesz ograniczyć jedzenie, kup sobie mniejsze sztućce i talerze. Nie jesteś zadowolony ze swojego wyglądu albo trudno ci się zmobilizować do wyjścia na gimnastykę? Badania pokazują, że zaledwie kilka minut poświęconych na uświadamianie sobie, jak bardzo będziemy żałować, jeśli nie pójdziemy na gimnastykę, pomoże nam zmusić się do wstania z kanapy i wdrapania się na rowerek treningowy. Natomiast kiedy już traficie na siłownię, unikajcie wielkich lustrzanych ścian. Ochotnicy, którzy pedałowali na rowerze treningowym przed lustrem, czuli się znacznie bardziej wyczerpani i mniej ożywieni niż ci, którzy ćwiczyli przed ścianą. Badacze sądzą, że oglądanie swojego odbicia może skłaniać ludzi do koncentrowania się na niedoskonałościach figury i stąd przynosi więcej szkody niż pożytku.
Pokojówki to osoby, które muszą być bardzo aktywne fizycznie. Podnoszą ciężary i pokonują odległości, które wzbudziłyby zazdrość nawet w najgorliwszym bywalcu sali ćwiczeń. Kram i Langer pomyślały jednak, że pomimo swojego trybu życia pokojówki mogą nie zdawać sobie sprawy, że są tak aktywne fizycznie, a następnie zastanowiły się, co by się stało, gdyby uświadomić im, że ich codzienna praca jest korzystna dla zdrowia. Czy uwierzyłyby, że są sprawne fizycznie i czy ta wiara wpłynęłaby ich na wagę i ciśnienie krwi? Zrobiły więc eksperyment. Pokojówki dowiedziały się, że 15 minut zmieniania pościeli kosztuje je 40 kalorii, odkurzanie 50 kalorii, a czyszczenie łazienki 60. Żeby uświadomić to badanym jeszcze dobitniej, każdy pracownik hotelu z tej grupy otrzymał broszurę, w której zapisywano najważniejsze dane, a do tego w pokoju socjalnym pomieszczono plakat identycznej treści. Po miesiącu wyniki badań lekarskich pokazały coś ciekawego. Osoby, którym powiedziano, ile kalorii spalają codziennie, wyraźnie straciły na wadze, obniżył im się wskaźnik BMI, czyli stosunek wagi do wzrostu, i współczynnik WHR, czyli stosunek obwodu talii do obwodu bioder oraz ciśnienie krwi. Jeśli chcesz zastosować ten trik, zapisz na samoprzylepnych karteczkach, ile kalorii spalasz wykonując codziennie czynności, a zobaczysz, że zaczniesz je powtarzać coraz częściej. Możesz też monitorować swoje postępy i na przykład za pomocą krokomierza ustalać kolejne wyzwania. W kilku badaniach uczestnikom stworzono okazję do nabycia zdrowego i niezdrowego jedzenia. W jednym z nich, przeprowadzonym w supermarkecie, niemal 1000 klientom zaoferowano dwa rodzaje nowej margaryny do wypróbowania: pełnotłustą i odtłuszczoną. W połowie przypadków za półką z margaryną umieszczono lustro w taki sposób, że uczestnicy eksperymentu mogli widzieć w nim swoje odbicie. Obecność tego lustra aż o 30% zmniejszyła popyt na pełną tłustą margarynę. Badacze wysunęli hipotezę, że zobaczenie własnego odbicia sprawia, iż jesteśmy bardziej świadomi swojego ciała i jego wyglądu. W sklepach można kupić specjalne, małe, dietetyczne opakowania słodyczy czy chipsów, które w zamierzeniu mają pomóc w kontrolowaniu apetytu i jedzeniu mniej. Ale czy kupowanie takich porcji naprawdę pomaga? Żeby to sprawdzić, naukowcy wręczyli uczestnikom eksperymentu albo dwie normalne paczki chipsów, albo 9 dietetycznych, po czym poprosili ich o oglądanie telewizji. Wyniki pokazały, że ci, którzy dostali dietetyczne opakowania, zjedli 2 razy więcej niż pozostali. Badacze postawili tezę, iż posiadacze dietetycznych porcji sądzili, że nie muszą się specjalnie kontrolować i w rezultacie pozwolili sobie na więcej. Pamiętaj o tym efekcie i kontroluj, ile jesz, również gdy sięgasz po produkty na schudnięcie.
W pewnym eksperymencie został skonstruowany specjalny głęboki talerz, który za pośrednictwem ukrytej rurki mógł być niezauważalnie i nieustannie napełniany. Grupy uczestników siadały przy stole przez 20 minut, rozmawiając i jedząc zupę, po czym przedstawiały prowadzącemu eksperyment swoją opinię na temat potrawy. Nie wiedząc o tym, połowa badanych jadła z talerza bez dna, który ciągle się napełniał, podczas gdy druga połowa jadła z normalnych talerzy. Okazało się, że jedzący z talerzy bez dna zjadali o ponad 70% więcej niż pozostali. Do tego wcale nie byli świadomi, ile właściwie zjedli i twierdzili, że są tak samo najedzeni jak ci, którzy spożyli zwyczajną porcję. Pamiętaj więc o tym, że jesz oczami i lepiej nakładaj sobie małe porcje. Aby zachować piękną sylwetkę na lata, przyda Ci się bardzo duża porcja silnej woli. Jeśli chcesz wiedzieć, jak ją rozwijać, koniecznie obejrzyj moje nagranie na ten temat, a także zrób bezpłatny test na mojej stronie dorotafilipiuk.pl, który pokaże Ci, jak silna jest Twoja silna wola. Zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału, gdyż już w następnym nagraniu powiem Ci kilka ciekawostek na temat snu. Między innymi, jakie są najciekawsze choroby związane ze snem, dlaczego tak wiele osób ma wrażenie, że ktoś na nich patrzy, kiedy zasypiają, a także jak wykorzystać sen do tego, aby zdecydowanie lepiej zapamiętywać. Zachęcam Cię również do zajrzenia na stronę Zdobywcy Superkompetencji na Facebooku, gdzie dostaniesz dużą porcję dodatkowych nagrań, materiałów i postów. Do zobaczenia wkrótce.